Hej, zapraszam dzisiaj na filmik, na który wiem, że wiele z Was czekało po prostu z wytęsknieniem. I jest to mój makijaż ślubny, czyli ten po prostu, który miałam w dniu mojego ślubu. Jak zapewne większość z Was wie, a przynajmniej tak by się mogło wydawać, że większość z Was wie, bo jest Was na Facebooku więcej niż na YouTubie, a na Facebooku pochwaliłam się faktem za mąż pójścia. Nie da się również przeoczyć obrączki na palcu, także tak, wyszłam za mąż. I dzisiaj właśnie pokażę Wam, jak wyglądałam w tym dniu, ale właśnie taki może króciutki wstęp. Nie będę pokazywać zdjęć z mojego ślubu, nie będę pokazywać, jak wyglądała moja suknia, jak wyglądałam ja cała, w sensie ubioru, ponieważ to jest moja prywatność, to jest coś, co wiecie, że ja sobie cenię. To był mój jedyny wyjątkowy dzień i naprawdę nie chcę tego dnia po prostu wystawiać, może nie na rozszarpanie, <laughs> to było już takie trochę drastyczne, ale po prostu na krytykę. Chcę to zachować dla siebie i mam nadzieję, że uszanujecie to i że po prostu zadowolicie się tylko tutorialem z makijażem. Jeżeli o sam makijaż chodzi, to jest to makijaż, którym po prostu ja się czuję najlepiej. I myślę, że taki makijaż jest najlepszy, jeżeli chodzi o dzień ślubu. Po prostu mamy tutaj jako tako zaznaczone oko, jest to taki sposób malowania oka, który to oko powiększa. Jest ono wyraźne, ale nie skupia na sobie całej uwagi, nie mamy tutaj żadnych ostrych krawędzi. Wszystko jest w makijażu oczu rozmyte, nawet kreska, także wszystko jest takie mięciutkie, żeby nie konkurowało z właśnie mocnym makijażem, mocnym akcentem na usta. Na ustach oczywiście jest Bourjois Rouge Edition Velvet, bo gdybym tego nie użyła w dniu ślubu, to bym chyba po prostu była największą hipokrytką na świecie, tyle razy ją zachwalając, a nie używając w tak ważnym dniu. Także trzymała się cały wieczór, naprawdę ja dalej jestem, po prostu stoję twardo za tymi pomadkami. Jest to taki dość uniwersalny makijaż. Oczywiście, jeżeli niedobrze się czujecie w takich mocnych ustach, to możecie ten element sobie darować, a zostawić tylko oczy, bo taki makijaż oczu sprawia, że one są właśnie takie o wiele większe. No, zobaczycie na początku tutorialu, kiedy mam tylko jedno oko pomalowane i naprawdę jest to duża różnica. Mam nadzieję, że makijaż się Wam spodoba. Wystarczy już tego długaśnego wstępu, przechodzimy do tutorialu. Co już zrobiłam, to oczywiście nałożyłam bazę. Bazą, jak w każdym innym makijażu, był tutaj korektor Collection Lasting Perfection. I pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to będzie oczywiście zmatowienie łuku brwiowego. Użyję w tym celu beżowego, jasnego, matowego, beżowego cienia, który właściwie jest może odrobinę tylko jaśniejszy od mojego koloru skóry. I nałożę go tutaj na cały łuk brwiowy powyżej załamania powieki. To już jest taki właściwie standard w moim makijażu. I też tutaj sam wewnętrzny kącik, ale nie na powiece, tylko tutaj bardziej w tej części, która jakby jest już może nosem. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, bo tutaj też miałam nieutrwalony korektor i po prostu nie chcę, żeby tutaj cokolwiek innego się przykleiło, jakikolwiek inny cień.
Dopóki moja baza jest jeszcze wilgotna, nałożę na nią na wewnętrzny kącik, właściwie do połowy powieki, tak jak na tym oku widać. Cienie o takim wykończeniu sparkle i połączę dwa odcienie, będzie to ten beżowy i taki bardziej szampański. To są cienie, które dają jedynie drobinki. Już zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Co to oznacza, że cienie w ogóle nazywają się w wykończeniu sparkle? I właśnie to oznacza, że koloru właściwie nie dają, ale dają takie piękne drabinki. A że one się muszą mieć do czego przyczepić, to właśnie najlepszym momentem jest nałożenie je na mokrą bazę, żeby ta baza zaschnęła razem z tymi drobinkami. Z kolei na zewnętrzną część, na zewnętrzny kącik do połowy mniej więcej nałożę średni brązowy matowy cień. I jest to cień, który właśnie posłuży mi i do załamania powieki, do zaznaczenia załamania powieki i do nałożenia tutaj, do zaznaczenia jakby końca oka, tak to możemy nazwać. Nakładam go do takiego miejsca, żeby on się jakby połączył z tymi drobinkami, ale nie chcę tutaj zbyt agresywnie tym pędzlem machać, żeby tych drobinek po prostu nie pozbyć się. Tego zaraz jeszcze odrobinę drobinek nałożę na ten brązowy cień, żeby to wszystko ładnie się zazębiało. A póki co rozcieram wszystko powyżej załamania. Łącząc dwa cienie, ten, który używam do tej pory i ten ciemniejszy brąz, będę zaznaczać delikatnie załamanie powieki głębiej jakby, ale używając naprawdę minimalnej ilości tego ciemniejszego brązu. Chodzi o taki delikatne, bardzo delikatne pogłębienie koloru. I nakładam go już tutaj bardziej, koncentrując się na zewnętrznej części załamania. I rozcieram wszystko po całości. Nie dokładając już tutaj cienia na pędzel, po prostu rozcierając to, co mam, staram się też wyciągnąć jakby ten cień tak w zewnętrznym kąciku delikatnie, żeby otworzyć takie delikatne kocie oko. To jak widzicie na tym, tutaj na tym już skończonym oku, nie ma tutaj jakiegoś definitywnego takiego zaznaczenia, że jakbyście nie wiedziały, że to będziecie to widzieć, tylko już doszukując się i analizując każdy element makijażu, dopiero to zobaczycie. I wracam z cieniem Sparkle i delikatnie przykrywam brąz, żeby nie było granicy między drobinkami a brązem, żeby to się wszystko ładnie przechodziło. Oczywiście pamiętając o tym, żeby sam zewnętrzny kącik pozostał matowy. Nałożyłam bazę na dolną powiekę i nałożę teraz ten sam cień, którego używałam tutaj na zewnętrzny kącik. Nie będzie to bardzo widoczne, ale nie na tym, żeby to było widoczne, nam zależy.
I łączę oczywiście dolną i górną powiekę. Przyszedł czas na namalowanie kreski eyelinerem. Eyeliner, którego użyłam i który użyję również dzisiaj, to jest eyeliner z Maybelline, żelowy, który rozwodniłam z kropelką Duraline. I namaluję taką właśnie kreskę wzdłuż całej linii rzęs z wyciągniętą jaskółką, kocim okiem, jakkolwiek chcecie to nazwać. Nie musi być ona jakoś strasznie precyzyjna, bo i tak będziemy ją rozcierać delikatnie brązowym cieniem. I tak wygląda skończona kreska. Oczywiście możecie ten makijaż zostawić tak i po prostu wytuszować rzęsy. Natomiast widzicie, jaką różnicę robi rozmycie lub nierozmycie kreski. Wiadomo, na lewym oku nie mam też pomalowanych i przyklejonych rzęs, ale prawe oko, kiedy ta kreska jest rozmyta, daje taki właśnie bardziej rozmarzony wyraz twarzy, taki wiecie, bardziej no miękki, bardziej miękki po prostu. I bardziej mi się akurat tamtego dnia podobało, żeby to oko nie było aż takie ostre, zwłaszcza że miałam też bardzo mocny kolor na ustach, więc żeby to jakoś tak zrównoważyć, postawiłam na rozmytą kreskę. Oczywiście możecie wybrać taką, jaka się Wam bardziej podoba, natomiast wiadomo, że rozmytą jest łatwiej namalować, bo nie musicie zwracać uwagi na to, jak ona precyzyjna będzie. No i też rozmycie kreski, nałożenie tego brązowego cienia sprawia, że ona jest jeszcze bardziej trwała. Nagadałam się i teraz będzie mi trudniej rozmyć tą kreskę, bo już zdążyła trochę zaschnąć. Najlepiej jest to robić, kiedy ona jest jeszcze mokra. I używając również cienia z tej samej palety, tego najciemniejszego brązu, będę takim cieniutkim pędzelkiem jakby pokrywać granice między kreską a cieniem na powiece. Przykrywam też trochę samą kreskę, ale przy samej nasadzie zaraz będę to poprawiać, żeby jednak przy nasadzie rzęs ta kreska była jak najbardziej czarna. I to wszystko. Tak wygląda oko po skończonej pracy z cieniami. Teraz użyję zalotki, wytuszuję rzęsy i przykleję sztuczne rzęsy, których użyję, to oczywiście będą Demi Wispies z firmy Ardell. I zaraz wrócę i zajmiemy się makijażem twarzy. Jeśli o twarz chodzi, to w dniu ślubu użyłam tego podkładu z Bobbi Brown Skin Foundation. To jest taki bardzo naturalnie wyglądający, średnio kryjący, ładnie utrzymujący się podkład, o którym już mówiłam Wam w ulubieńcach. Nie używałam żadnej bazy, bo ja nie mam problemu z utrzymywaniem się podkładu, więc wiedziałam, że to też nie będzie problem. A że na szczęście tego dnia też nie było jakichś nie wiadomo jakich upałów, to nie musiałam się martwić o to, że po prostu makijaż mi spłynie. Także użyłam tego podkładu, dzisiaj również go nałożyłam, tylko troszeczkę go rozwodniłam z podkładem Makeup Revolution, żeby był odrobinkę jaśniejszy.
I nałożyłam go i wówczas, i dzisiaj pędzlem z Zoewy. Jest to Zoewe numer 103. I jest to pędzel, który daje takie ładne, naprawdę niesamowicie nieskazitelne wykończenie. Także tych dwóch produktów, właściwie podkładu i pędzla użyłam. Twarz wykonturowałam zestawem, który naprawdę sprawia mi dużo przyjemności, jeśli chodzi o używanie go. I jest to oczywiście Contour Kit z Anastazji Beverly Hills. Ja jakoś strasznie nie konturowałam twarzy, tylko chciałam po prostu, żeby na zdjęciach ona nie była jakby jakoś tam, nie wiadomo, płaska, jak to się mówi. I tutaj po prostu zmieszałam głównie wszystkie odcienie, ale jednak w większości skupiając się nad tym środkowym. To jest taki fajny oliwkowy brąz, który bardzo ładnie wygląda na twarzy. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. To po prostu jest połączenie tych kolorów daje taki piękny cień. Po prostu wygląda, jakby to było naturalna budowa twarzy po prostu. Jeśli o róż chodzi, to wybór padł na Houndstooth z The Balm. Jest to taki naturalny, nie rzucający się w oczy, ale jednak dodający takiego trochę życia na twarzy, długo utrzymujący się róż. To jest róż z tej serii Instain, to są takie naprawdę bardzo mocno napigmentowane i bardzo długo utrzymujące się róże. Także jakby ktoś się zastanawiał, czy zainwestować w nie, to jak najbardziej można. Z nimi naprawdę radziłabym uważać, jeżeli nie umiecie za bardzo się obchodzić z różami, nakładając je na mokry podkład, czyli nieprzepudrowany, no to <laughs> może jednak nie nakładajcie na nieprzepudrowany podkład, tylko rzeczywiście go lekko przepudrujcie. One są naprawdę bardzo mocno napigmentowane. Nie było się również bez rozświetlacza, oczywiście, i tutaj przyszła z pomocą moja ukochana Mary Lou. W takich strategicznych miejscach, czyli właśnie na szczytach kości policzkowych, wzdłuż nosa i właściwie tak wzdłuż twarzy, może z pominięciem czoła. Czoło i tak się zacznie prędzej czy później błyszczeć. No i zostały nam już tylko usta. Jeżeli o mnie chodzi, to ja użyłam czegoś, o czym cały czas po prostu nadaję na YouTubie. Jest to oczywiście Bourjois Rouge Edition Velvet w kolorze Ping Pong, czyli numer 6. Piękna, fuksjowa, długo utrzymująca się przynajmniej u mnie pomadka matowa, na której wiedziałam po prostu, że mogę polegać. Także mając różowe dodatki, po prostu no, wiedziałam, że to będzie pomadka, której będę mogła zaufać. Uwielbiam ten kolor.
I to wszystko, tak wyglądał ten makijaż, tak wygląda teraz. Mam nadzieję, że komuś ten filmik przydał, nie tylko zaspokajając Waszą ciekawość, ale i jako propozycja może Waszego makijażu ślubnego, może z takimi samymi ustami, może z innym kolorem, a może w ogóle z jakimiś takimi bardziej łagodnymi. Tak czy siak mam nadzieję, że coś z tego filmu wyciągnęłyście. Pod opisem filmu w dziale informacje znajdziecie oczywiście listę wszystkich kosmetyków, o których mówiłam, które używałam wraz z pędzlami do nich i z linkami do wszystkich produktów, także na pewno zajrzyjcie do opisu, tam jest naprawdę bardzo dużo informacji. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, to proszę Was o kliknięcie kciuka do góry. Zachęcam do subskrypcji kanału, wtedy będziecie na bieżąco z moimi filmami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!